Cześć, z tej strony Kacper. Huawei P osiem Lite jest u mnie w domu już od kilku, a może i nawet kilkunastu tygodni. Dzisiaj więc zapraszam Was na jego recenzję. Zacznijmy standardowo od obudowy. Na tyle znajdziemy aparat o rozdzielczości trzynastu megapikseli, mamy tutaj już tutaj diodę L E D. Niżej umieszczono logo Huawei, a na dole mamy kilka podstawowych symboli. Jak możecie zauważyć, na tyle mamy, mm, takie tworzywo, jest to niestety plastik, który bardzo łatwo zbiera odciski palców. Na szczęście nie widzę tutaj zbyt wielu rys. Dodatkowo warto powiedzieć, że tutaj mamy taką teksturę, e, takie tutaj paski są wzdłuż telefonu. Myślę, że to dość fajnie wygląda, a dodatkowo jest dość miłe w dotyku. Na prawej krawędzi umieszczono, e, klawisze głośności oraz nieco tak zagłębiony tutaj klawisz zasilania. Jest on tutaj świetnie wyczuwalny i nie ma problemu, żeby trafić w niego nawet w ciemnościach, więc za to na pewno spory plus. Niestety ramki również są wykonane z tworzywa sztucznego, które niby przypominają metal, ale no jednak trzeba pamiętać, że jest to nadal tworzywo sztuczne. Nieco niżej umieszczono tacki na karty SIM oraz microSD. Możemy je sobie spokojnie tutaj wyjąć. Tutaj jest microSD, ale możemy też tutaj zamontować nano SIM, bo to jest po prostu dwufunkcyjny slot, więc no możemy tutaj wybrać, czy chcemy mieć dwie karty SIM, czy może kartę SIM i kartę microSD jednocześnie. Na dolnej krawędzi umieszczono głośnik oraz mikrofon, a także mamy tutaj złącze micro U S B. Pojawiło się trochę rys podczas no, normalnego użytkowania, no, gdy nie trafimy od razu na przykład, e, w to złącze, no to jednak tutaj jakieś rysy się pojawiają. Lewa krawędź jest całkowicie pozbawiona jakichkolwiek dodatków, a od góry znajdziemy jeszcze złącze słuchawkowe oraz mikrofon. Na froncie umieszczono jeszcze kamerkę do wideo rozmów o matrycy pięciu megapikseli, mamy tutaj też głośnik, podstawowe czujniki, a na samym dole jest napis Huawei.
Dobra, bez przedłużania przejdźmy do samego smartfona, jak on działa i w ogóle jak się sprawuje. Wystarczy dwa razy dotknąć ekran, żeby wybudzić wyświetlacz właśnie, albo po prostu kliknąć klawisz zasilania. Gdy przeciągniemy palcem od dołu, mamy tutaj cztery symbole. I jest to przejście od razu do e, rejestratora, czyli no do dyktafona normalnego. Dalej mamy kalkulator od razu. Oprócz tego mamy jeszcze dostęp do latarki oraz do aparatu. Jak już jesteśmy przy aparacie, no to o nim warto też kilka słów powiedzieć, ponieważ no myślę, że jak na smartfon z takiej półki cenowej jest to naprawdę świetna matryca. trzynastomegapikselowa oczywiście, która wykonuje dobrej jakości zdjęcia. Mamy tutaj normalne zdjęcie, mamy makijaż cyfrowy, czyli możemy e, ustawić tutaj poziom piękności. No to sprawdza się przede wszystkim, gdy robimy zdjęcia twarzy. E, dalej mamy jeszcze wideo oraz tryb poklatkowy. Oprócz tego w trybie normalnym mamy możliwość ustawienia kilku e, dodatkowych trybów, nie wiem, na przykład e, poświata, mamy tutaj monochromatyczny, wybór tylko niebieskiego, słodki i tak dalej. No, jest tych trybów naprawdę kilka fajnych tutaj. Mamy też opcje oczywiście, jest panorama, jest H D R, jest ostrość na wszystko i to jest naprawdę fajny tryb, ponieważ możemy zrobić zdjęcie, na którym wyostrzone są zarówno elementy blisko nas, jak i te, które są w tle. Bardzo fajnie to wygląda, no i myślę, że może to się niektórym osobom bardzo spodobać. Dalej mamy najlepsze zdjęcie, czyli po prostu robi się seria zdjęć i wtedy możemy wybrać, jakie zdjęcie wyszło nam najlepiej. Dalej mamy jeszcze znak wodny i wtedy nam pojawia się tutaj e, informacja o tym, gdzie jesteśmy. Tutaj jest akurat napisane jestem tutaj, bo mam wyłączonego G P S a. Mamy też temperaturę oraz datę wtedy. No i wtedy możemy e, mieć na tym zdjęciu naszym wszystkie informacje na temat tego, gdzie po prostu je zrobiliśmy. No myślę, że też również ciekawe. Dalej jest notatka audio, no to jest coś takiego, że e, robimy zdjęcie i jednocześnie jest nagrywany dziesięciosekundowy dźwięk i jest on dołączany do zdjęcia. Na samym końcu mamy jeszcze ustawienia i możemy tutaj wybrać, jakiej rozdzielczości zdjęcia będą, czy dziesięć megapikseli i wtedy jest szesnaście na dziewięć i ja tak mam ustawione tutaj. Można też włączyć trzynaście megapikseli, ale no wtedy no już jest cztery na trzy, no to jest troszeczkę węższy ten ekran. Dalej mamy idealne selfie, czyli możliwość zrobienia takiego zdjęcia, żeby jak najbardziej wygładziło naszą twarz. Mamy wycisz dźwięki, mamy sterowanie dźwiękiem, minutnik, czyli, czyli wykona się zdjęcie po jakimś czasie. Dotknij, aby uruchomić, czyli jak dotkniemy tylko ekran, zostanie wykonane zdjęcie. Mamy tutaj jeszcze śledzenie obiektu, dotknij, trzy, trzymaj, żeby zrobić serię zdjęć. Yy, możemy też ustawić, żeby klawisze głośności służyły nam jako e, normalne klawisze do wykonywania zdjęć. Mamy jeszcze tutaj możliwość ustawienia I S O, bilansu bieli.
oraz poziomu retuszu zdjęć. Przejdźmy teraz do aparatu frontowego. On też myślę, że robi naprawdę świetne zdjęcia, bo mamy tutaj pięć megapikseli. Od razu w interfejsie mamy pokazane tutaj na początku, żeby patrzeć ten kwadracik w rogu ekranu, żeby po prostu zdjęcie wyszło jak najlepsze. Oczywiście również mamy tutaj różne dodatki, które urozmaicą nasze zdjęcia. Dodatkowo możemy wykonać zdjęcie normalne, tutaj tak samo jak mówiłem wcześniej makijaż mamy cyfrowy. Jeżeli wykryje nam twarz, to wtedy jest wykonywane zdjęcie właśnie z retuszem. Oczywiście na kapsologicznie kropka p l znajdziecie kilka przykładowych zdjęć wykonanych tym aparatem. Przejdźmy teraz do paska powiadomień. No tutaj mamy podzielone na dwie części, czyli powiadomienia oraz skróty. No tutaj są wszystkie takie podstawowe rzeczy, więc nie będę o nich mówił, za to przejdźmy do ustawień. Mamy tutaj Androida w wersji pięć zero jeden Lollipop z nakładką oczywiście od, y, Huawei'a, czyli M U I trzy jeden. Obiecana jest tutaj już aktualizacja do Marshmallowa, więc, więc myślę, że nie ma tutaj co się obawiać, aktualizacja na pewno się pojawi. Tutaj w ustawieniach mamy jeszcze od razu pokazane, e, wszystkie takie specyfikacje podstawowe tego urządzenia, czyli ośmiordzeniowy procesor jeden przecinek dwa gigaherca, dwa giga RAM, e, szesnaście giga pamięci wbudowanej, z czego teraz mi już zostało sześć zero trzy, no bo mam jakieś zainstalowane aplikacje, jakieś tam zdjęcia pewnie. Jest tutaj podana rozdzielczość ekranu, no i tutaj podstawowe informacje o systemie. Co do niestandardowych bardziej opcji tutaj, no to jest ich jednak trochę, ponieważ mamy na przykład obsługę jedną ręką. Jest to naprawdę bardzo fajne, bo wystarczy, że przesuniemy palcem od prawej do lewej albo od lewej do prawej i wtedy zmienia nam się ten układ całego pulpitu jakby na taki mniejszy i dzięki temu możemy obsługiwać telefon jedną ręką, na przykład gdy jesteśmy w autobusie, czy po prostu mamy zajętą jedną rękę, a na przykład chcemy szybko odpisać na jakąś wiadomość. Dalej, co mamy jeszcze tutaj fajnego, możemy na przykład ustawić, jak będą ułożone te klawisze funkcyjne na dole, więc myślę, że to też bardzo fajne. Następnie mamy sterowanie ruchem, czyli na przykład gdy podwójnie dotkniemy, no to, e, wybudzi nam się ekran. Gdy narysujemy jednak jakąś literę jeszcze, tutaj mamy cztery takie symbole, to uruchomimy od razu jakieś aplikacje, więc na przykład jak napiszemy C, to nam się uruchomi aparat od razu. Gdy na przykład uruchomimy E, to internet od razu nam się włączy. No i naprawdę myślę, że to również bardzo fajny dodatek. Tutaj jeszcze w inteligentnej pomocy w ustawieniach więcej mamy jedną fajną opcję, a właściwie dwie nawet, czyli tryb wyłączenia dotyku, gdy mamy zasłoniętą tą część, to nam się pojawi komunikat, żeby nie zasłaniać tej górnej krawędzi. Jest to, e, po prostu tak ustawione tutaj dlatego, żeby nie, nie uruchomiło nam się nic przypadkowo w kieszeni. Dodatkowo mamy jeszcze tryb obsługi w rękawiczkach, który działa podobnie jak to było w E, Huawei Honor sześć. O, nagrywałem o nim osobny filmik. Jak chcecie, jesteście zainteresowani, to zapraszam do filmu po rozwinięciu kart w rogu ekranu. Co tak na pierwszy rzut oka rzuca się w tym systemie? Przede wszystkim to, że nie mamy listy wszystkich aplikacji, więc mamy wszystko tutaj wyrzucone powiedzmy na pulpit. No i niestety jest to mało czytelne, ponieważ no wiadomo, jeszcze możemy dodać jakieś tutaj widgety, no i niestety czasami to może przeszkadzać. Więc no, gdy chcemy znaleźć jakąś aplikację, no to musimy szukać na pulpitach tych, bo nie ma tutaj możliwości sortowania tych aplikacji e, po, nie wiem, na przykład w jakimś alfabetycznym ułożeniu, no tylko one się tak rozmieszczają, jak im się tylko podoba. W smartfonie mamy jeszcze możliwość ustawienia motywów i przede wszystkim ten domyślny myślę, że zasługuje na pochwałę, ponieważ za każdym razem, gdy uruchamiamy wyświetlacz, mamy inną tapetę na ekranie blokady, więc no nigdy nam się nie znudzi ten ekran blokady. A poza tym te zdjęcia są tutaj naprawdę rewelacyjne. Możemy je przerzucać również, możemy zatrzymać, żeby jedno zdjęcie było cały czas. Możemy przejść do tych wszystkich okładek, tutaj są wszystkie pokazane, więc naprawdę no fajnie to wygląda, muszę przyznać. Co do płynności systemu nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń, ponieważ ten smartfon działa naprawdę mega płynnie i muszę powiedzieć, że nie mogę tutaj nic zarzucić w kwestii płynności temu smartfonowi, zarówno przy takim normalnym, codziennym użytkowaniu, jak i w bardziej zaawansowanych grach. Oczywiście no czasem może coś tam się przyklatkować, no bo pamiętajmy jednak, że to jest telefon, jakby nie patrzeć z takiej niższej półki cenowej, ale i tak myślę, że ten smartfon świetnie sobie radzi. Parę słów jeszcze o przeglądarce internetowej i w ogóle internecie. Strony internetowe ładują się naprawdę bardzo szybko, a dodatkowo pamiętajmy, że mamy tutaj L T E, więc również strony przy użyciu transmisji danych będą ładowały się szybko. Przeglądarka no nie różni się jakoś od tych normalnych tam Chroma czy czegokolwiek innego, tylko mamy jeszcze tutaj taki dodatek, a mianowicie przycisk do przenoszenia nas od razu na górę strony. No i prawdę mówiąc tyle, no co, pasek jeszcze nam się ukrywa, ten i ten, mamy tutaj jeszcze jakieś dodatkowe opcje, no i no nic tutaj więcej niestandardowego nie ma. Czego mi brakuje w tym smartfonie? Przede wszystkim jakiejś funkcji multizadaniowości, ani nie mamy multi-window, ani nie mamy jakichś miniaturowych wersji aplikacji, no nic takiego tutaj niestety nie mamy. A szkoda, no bo jednak no, większość urządzeń posiada coś takiego, no a tutaj niestety nic nie mamy takiego niestandardowego, więc no szkoda trochę. Co do baterii, to Huawei P osiem Lite no wytrzymuje przy normalnym użytkowaniu powiedzmy dwa dni, ale no gdy chcemy używać go cały czas, no to nie wytrzymuje dłużej niż tak trzy, trzy i pół godziny na wyświetlaczu przy całkowitej synchronizacji z internetem, przy jasności na maksimum.
No i wtedy wytrzymuje właśnie tak jak mówię, na wyświetlaczu trzy do trzech i pół godzin. No więcej raczej mi się nie udało uzyskać. Warto natomiast powiedzieć o tym, że mamy tutaj tryby oszczędzania energii. Mamy normalny tryb, inteligentny, czyli jest, jest optymalizowane wszystko, oraz mamy ultraoszczędny. No to wtedy całkowicie mamy wszystkie funkcje okrojone, prawdę mówiąc. No i mamy tylko wtedy możliwość dzwonienia, es em esowania i przejścia do kontaktów, no i zakończenia oczywiście. Wtedy interfejs jest cały czarno-biały, no i wtedy bateria jest ekstremalnie oszczędzana. No tutaj jest podana informacja, że niby bateria wtedy wytrzymuje no dwadzieścia trzy godziny. No nie wiem, nie testowałem tego aż w taki sposób, ale no na pewno myślę, że coś tam energii zawsze da się zaoszczędzić. Podsumowując, Huawei P osiem Lite kosztuje aktualnie około osiemset do osiemset pięćdziesięciu złotych. Moim zdaniem trudno znaleźć urządzenie o takich możliwościach w podobnej cenie. Myślę, że warto zainteresować się tym urządzeniem, gdy szukamy czegoś z takiej średniej półki cenowej, ponieważ w tym smartfonie mamy dobrą specyfikację, która pozwala na płynne działanie systemu oraz gier. Mamy tutaj też no, przyzwoitą baterię, chociaż mogłaby być troszeczkę lepsza. Mamy też dobre aparaty, szczególnie ten frontowy, a także warto powiedzieć o tym, że obudowa jest tutaj świetnie wykonana, jest bardzo smukła i naprawdę dobrze wygląda. Jedynie do czego mógłbym się przyczepić, to do tego, że nie mamy tutaj otwieranej klapki baterii, ale da się do tego naprawdę przyzwyczaić, ponieważ już większość smartfonów takich jest, że po prostu nie da się otworzyć tej klapki, więc myślę, że to nie powinien być jakiś większy problem. Nie podoba mi się natomiast to, że nie mamy tutaj listy aplikacji zainstalowanych w tym smartfonie, tylko wszystko jest tak porozrzucane na tych wszystkich pulpitach, podobnie jak to jest w iPhone'ie, tylko że no troszeczkę gorzej jest to rozwiązane, ponieważ wiadomo, możemy dołożyć jeszcze tutaj widgety, no i troszeczkę chaosu się tutaj robi. Problem ten można oczywiście rozwiązać w taki sposób, że zainstalujemy inny launcher, ale oceniając tylko tego smartfona z tą nakładką, co jest w tym systemie, no jednak się do tego mogę przyczepić. Troszeczkę zawiedziony jestem tym, że nie mamy tutaj żadnej możliwości multizadaniowości. Nie możemy ani uruchomić dwóch aplikacji jednocześnie, ani nawet uruchomić takich miniaturowych wersji aplikacji, jak to jest na przykład u Sony czy u L G. Szkoda, że tego nie ma, bo jednak funkcjonalność znacznie by się tutaj zwiększyła. Podsumowując już tak ostatecznie, myślę, że Huawei P osiem Lite jest naprawdę świetną propozycją, szczególnie biorąc pod uwagę no, stosunkowo niską cenę. Dodatkowo warto powiedzieć, że to urządzenie jest dostępne u wielu operatorów w atrakcyjnych jakichś ofertach, więc myślę, że warto również wtedy rozważyć jego zakup. Dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie o tym modelu. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, zapoznania się z moimi profilami na portalach społecznościowych oraz do przeczytania pisemnej wersji recenzji na kapsologicznie kropka p l. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!